Cześć, dzisiaj z wizytą w firmie Panorama Druk. Jestem umówiony z Katarzyną Onoszko po to, żeby zapytać ją, jak efekty kampanii w social mediach, którą im prowadzimy. Jest to kampania lead'owa. A chcę zapytać, bo ta kampania jest uruchomiona od 2 miesięcy i wiem, że wygenerowała około 80 leadów. Chcę zapytać, jakiej jakości są to leady? Czy to są dobre kontakty, czy są z tego jakieś zamówienia? Także lecimy. Kasia gdzieś już tu na nas czeka.
Możliwe, że tutaj wyszło wszystkim.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Już? No i gdzie? No to weź trochę nie, no tak z partyzanta to ja nie chcę.
Drukarnia Panorama drukuje opakowania do branży farmaceutycznej, do branży suplementów diety, do branży spożywczej. Można powiedzieć, że jest jednym z liderów tego rynku w Polsce, a my realizujemy im kampanie, które mają zapewnić nowe zapytania, wygenerować leady. Te kampanie są uruchomione w social mediach. Zapytajmy ją o to.
Znaczy generalnie ja jestem zadowolona z tej kampanii leadowej, ponieważ dostaję więcej ciepłych leadów niż zimnych leadów i to są kontakty do firm i do osób, do których normalnie w tradycyjny sposób raczej bym nie dotarła. Znaczy przekonana jestem, że raczej bym nie dotarła. To są osoby z firm, które już weszły na naszą stronę, zapoznały się z profilem działalności naszej strony i są zainteresowane ofertą. W większości przypadków są to kontakty dobre, rokujące na przyszłość. Tak, mamy już zamówienia. Pierwsze zamówienia już zrealizowaliśmy i ciągle ofertujemy, więc generalnie widzimy światełko na przyszłość.
Bardzo dziękuję za tą krótką wypowiedź. Nie każdy chce wystąpić przed kamerą, także tym bardziej dzięki.
Proszę bardzo.
Miłego dnia.